Szanowni Państwo, Boże Narodzenie to wyjątkowy czas radości, które każdego roku celebrujemy. Spotykamy się w rodzinnym gronie, śpiewamy kolędy i oczekujemy na pierwszą gwiazdkę, podtrzymując tradycje przekazywane z pokolenia na pokolenie. Obecnie, kiedy odczuwamy skutki pandemii, w komunikowaniu pomagają nam nowoczesne technologie, dzięki którym możemy być bliżej siebie. Życzę Państwu zdrowych, wesołych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia, dużo miłości i serdeczności, szczęścia oraz powrotu do bliskości w relacjach z drugim człowiekiem. W nowym roku 2021 spokoju, życzliwości i wszelkiej pomyślności, jednym słowem wszystkiego najlepszego.